Twój pierwszy krzyk to moja krew. Pierwszy krok, pierwsza łza, pierwszy wdech. Jesteś mną, jestem tobą, na zawsze. Jestem z nią, jestem z tobą, na zawsze. Twoje pierwsze słowo, każdy uśmiech pcha mnie do przodu, by dla ciebie walczyć z jutrem. Twój pierwszy krzyk to coś nas zmienia. Jesteś mną, jestem tobą, do zobaczenia. 5 maj 2014, wiem o tobie od 3 dni. Twoje serce bije w niej, ja uczę się, jak ojcem być. Jesteś częścią mnie, ja jestem częścią gry i cieszę się, że jesteś i cieszę się, że to my. Koncerty gram, a żyć z nich to kiepski plan, bo chcę dać ci dużo więcej, niż kiedyś ojciec mi dał. I wiesz, że zrobię to, bo ona wierzy w nas, a ja wierzę, że jeżeli zechcesz, możesz zmienić świat. Miałem plany, dziś zamieniam je na cele. Mama martwi się o cerę, a ja zmieniam się dla ciebie. Jakiś czas temu nie myślałem, że tak będzie. Mogłem chlać bez celu, nie myśl nawet, że tak będzie. Jest nastroje już, liczy się tylko to. Wyjeżdżam w weekend zarobić i zaraz do niej wracam. Nie byłem dobrym człowiekiem i wtedy był to błąd, a jestem tu dla ciebie, kiedy tylko powiesz: tata. Twój pierwszy krzyk to moja krew. Pierwszy krok, pierwsza łza, pierwszy wdech. Jesteś mną, jestem tobą, na zawsze. Jestem z nią, jestem z tobą, na zawsze. Twoje pierwsze słowo, każdy uśmiech pcha mnie do przodu, by dla ciebie walczyć z jutrem. Twój pierwszy krzyk to coś nas zmienia. Jesteś mną, jestem tobą, do zobaczenia. Słyszysz to nieraz, będąc jeszcze w brzuchu mamy. Mój głos będzie prowadził cię przez świat, który nie jest przyjazny, lecz się kochamy. I co by nie było, pamiętaj, że jestem ja. Mama marudzi coś, że włosy kilogramy, że śpiąca jest i głodna, ma humory i obawy ma. Ale czeka tak jak ja, się spotkamy i już w komplecie bez słowa ruszymy w świat. Kilka miesięcy usłyszę twój pierwszy krzyk. Nie było ojca, dlatego chyba tak chcę nim być. I od tej pory będziemy już dzielić my na trzy. Ja, ona, ty, ocieram łzę. Nieważne, czy ktoś widzi mnie, bo są momenty, kiedy facet się nie wstydzi łez. I są momenty, kiedy facet ma grać jak facet. I teraz nadszedł ten dzień. Twój pierwszy krzyk to moja krew. Pierwszy krok, pierwsza łza, pierwszy wdech. Jesteś mną, jestem tobą, na zawsze. Jestem z nią, jestem z tobą, na zawsze. Twoje pierwsze słowo, każdy uśmiech pcha mnie do przodu, by dla ciebie walczyć z jutrem. Twój pierwszy krzyk to coś nas zmienia. Jesteś mną, jestem tobą, do zobaczenia. Do zobaczenia. Do zobaczenia.